A więc zastanawiacie się prawdopodobnie, czy warto kupić D J I Osmo Pocketa, D J I Osmo Pocketa. Ja myślę, że sam bym zadał to pytanie, jakbym chciał go kupić. Na szczęście nie miałem takiej konieczności kupowania go, ze względu na to, że miałem do wyboru też, em, inne zabawki i zdecydowałem się na coś innego. Poza tym tej zabawki jeszcze nie było, e, w sklepach do kupienia. Więc, e, dajmy na to, że on teraz kosztuje tysiąc dwieście do tysiąc trzysta złotych i pytanie brzmi, czy chcemy na niego tyle wydać, plus jeszcze musimy doliczyć sobie pewne akcesoria, takie jak na przykład ten moduł Wi-Fi, czy to jest, e, Bluetooth, tego nie jestem pewien, w jaki sposób się łączymy. To jest wireless module, także to jest po prostu moduł bezprzewodowy, więc nie bardzo, ym, sprawdziłem, na jakiej zasadzie to działa, nieważne. Dodatkowo mamy jeszcze pokrętło, którym możemy regulować tego, em, gimbala u góry. Nie będę tutaj mówił konkretnie o specyfikacji tego urządzenia, bo na pewno znajdziecie ją na stronie oficjalnej D J I oraz na innych, e, blogach i tak dalej. Ja tylko powiem kilka tutaj plusów i minusów związanych z tym urządzeniem, czy faktycznie warto go kupować i tak naprawdę do czego ono Wam może się przydać. Włączmy je. E, na pewno zobaczycie kilka, e, ujęć z tego urządzenia, żebyście mieli jakieś porównanie co do tego, e, jak to działa. O, tutaj możemy sobie sterować, nieważne. Chodzi o to, że, y, to urządzenie już ma ponad rok na chwilę obecną i pojawiły się klony tego urządzenia, o których powiem trochę później, więc, y, będziemy mieli do wyboru też, y, inne, podobne rzeczy. Jednak skupmy się na plusach tego urządzenia. Oczywiście nie jest to sponsorowany, y, test ani recenzja, po prostu są to moje opinie na temat tego urządzenia, którego używałem jakiś czas i decyzję podejmę na końcu tego filmu. No więc tak, plusy. Na pewno jest mini, super mini, super małe, super małe urządzenie. Wyciągamy, tak jak nazwa wskazuje, sp-, e, jako pocket, wyciągamy go sobie z kieszeni, możemy go nawet trzymać w kieszeni, możemy sobie wszystko nagrywać. Jest to niesamowite. Ym, Trzymamy go w ręce, możemy sobie iść nagrywać i nikt nam nie zwróci uwagi, nikt nawet nie będzie patrzał, bo to jest to mniejsze niż telefon, tego naprawdę tak na, nie widać na pierwszy rzut oka. Jeszcze jak zdejmiemy sobie te wszystkie, e, akcesoria, no to na pewno będzie to jeszcze mniejsze, więc, ym, stabilizacja. Stabilizacja jest niesamowita ze względu na ten trzyosiowy gimbal elektroniczny, więc elektryczno-elektroniczny, em, z zbudowanym żyroskopem oczywiście będzie wiedział, gdzie jesteśmy, co robimy. Mnóstwo opcji do ustawiania, mnóstwo, e, możliwości. Oczywiście cztery K sześćdziesiąt. cztery K sześćdziesiąt ma swoje minusy ze względu na to, że nie zawsze możemy użyć wszystkich opcji w cztery K sześćdziesiąt. Musimy zmniejszyć na cztery K trzydzieści lub cztery K dwadzieścia pięć ze względu na, em, Ograniczenia i limitacje tego urządzenia. Wydaje mi się, że może wyjść następna wersja D J I Osmo Pocket dwa lub po prostu coś innego. Tak jak widzieliście poprzednie wersje takiego urządzenia, teraz ta jest jeszcze lepsza. Pamiętajcie, że skupiamy się aktualnie na tym, że wszystko idzie w stronę miniaturyzacji, czyli prawdopodobnie coś będzie mniejsze, coś będzie szybsze, coś będzie lepsze yy, i na pewno będzie trochę droższe. Tak samo te rzeczy będą trochę tańsze. Do czego taki Osmo Pocket może nam posłużyć? Ja uważam, że nagrywanie filmów oraz filmowanie dzieli się na kilka kategorii, o których opowiem w innym filmie, żebyście mniej więcej wiedzieli, o czym mówię, ale myślę, że tak, do nagrywania takich wideologów lub wideoblogów, czy też relacji z wakacji, albo po prostu stoków, jest to urządzenie naprawdę super ze względu na to, że ma niesamowitą stabilizację, co jest teraz minimalnym wymogiem, żeby nasze filmy były dobrej jakości. cztery K nagrywa bardzo, bardzo ładnie, sto megabitów na sekundę w cztery K sześćdziesiąt, cztery K dwadzieścia pięć i trzydzieści. W słabym oświetleniu, no niestety nie radzi sobie dobrze, ale to praktycznie żadna kamera do pięciu tysięcy złotych nie radzi sobie dobrze z słabym oświetleniem, więc tutaj akurat to nie jest jakieś kryterium, które dyskwalifikuje to urządzenie. Możliwość ym, robienia timelapsów, możliwość robienia zdjęć, możliwość podłączenia telefonu tylko z zakupem dodatkowych akcesoriów, niestety nie jest to fajne. I oczywiście obiektyw, który ym, zgodnie z standardem trzydziestym pięciu milimetrowym ym, ma około dwadzieścia siedem milimetrów szerokości. Tak samo jak GoPro może mieć na przykład sześć milimetrów, czy tam osiem. W, w stosunku trzydziestu pięciu milimetrów będzie miało GoPro chyba szesnaście milimetrów. Tak samo teraz nagrywam w szesnastu milimetrach tym obiektywem, co jest yy, równoznaczne z dwudziestoma sześcioma milimetrami w standardzie trzydziestu pięciu milimetrów, jeżeli chodzi o takie bardzo, da-, bardzo dokładne dane techniczne. Jest to fajne, bo nie ma po prostu szerokokątnego obiektywu i to nagranie wygląda normalnie, nie wygląda jak rybie oko i nie wygląda jak kamerka sportowa. No właśnie, i tutaj przechodzimy do minusów tej kamerki, ze względu na to, że nie jest to kamera sportowa, więc nie będziemy w stanie mogli jej zamontować na przykład w samochodzie, w motorze, na rowerze, czy gdzieś na psie albo coś. Nie będziemy też mogli jej dać pod wodę, ale jest możliwość dokupienia podwodnego futerału, który będzie chronił go przed wodą chyba do dziesięciu metrów, z tego co pamiętam. Mogę się mylić, nie bierzcie tego jako informację od producenta. Po prostu jest coś takiego jak wodoodporna obudowa. Dosyć duża i ludzie ją polecają ze względu na to, że możecie w niej transportować sobie tego D J I Osmo Pocketa i nic mu się nie stanie, na przykład na lotnisku, w torbie i tak dalej.
Ale też nie ufajcie temu urządzeniu, bo czytałem recenzję, że po prostu przecieka ta obudowa i niszczy się y, niestety y, D J I Osmo Pocket. Więc tutaj chodzi, tutaj jeżeli chodzi o te minusy, minusem jest też bardzo malutki wyświetlacz, nie wiem, czy go będzie widać. On ma stosunek, on ma chyba stosunek cztery do trzech albo jeden do jednego, nie jestem pewien. Jest kwadratowy i bardzo obcina obraz, więc y, używanie go bez telefonu, czyli bez tego dopinania do telefonu, nie mam niestety tego adaptera, y, jest trochę bezużyteczne. To znaczy da się nagrać film, da się zrobić zdjęcie, da się zrobić ten tracking, o którym jeszcze nie wspominałem, czyli to śledzenie obiektu, czyli na przykład ja sobie zaznaczę tutaj y, tą kamerę i teraz jak będę jeździł na boki, nie wiem, czy to będzie widać, ale na pewno zobaczycie to później, yy, obiektyw będzie podążał za obiektem, który ja zaznaczyłem, więc obiektyw za obiektem, tak. Jest to bardzo, bardzo responsywne, bardzo szybko to się kalibruje, bardzo szybko śledzi ten obiekt i wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo fajny element na przykład do robienia timelapsów, takich hyperlapsów, gdzie będziemy za kimś cały czas iść, czy coś w tym stylu. Albo po prostu chcemy zrobić bardzo fajne ujęcie, które będzie wyglądało bardzo profesjonalnie, jak jakimś na przykład żurawiem takim filmowym, czy coś w tym stylu. Jest dużo filmów, dużo poradników, jak używać tego urządzenia, które będzie imitowało właśnie takie mega profesjonalne użycie i <laughs> najlepszy był filmik takiego Amerykanina, który wziął sobie szczotkę, po prostu wielką szczotę, czy tam teleskop, monopod, taki ogromny, pięciometrowy i po prostu mógł robić takie mega ujęcia przez różne rzeczy na różnych wysokościach. Wyglądało to naprawdę mega. Więc tutaj bardzo duży plus, jeżeli chodzi o tą właśnie mobilność, tą, tą możliwości takie nagrywania. Jakość cztery K dwadzieścia pięć jest całkiem dobra, jest całkiem dobra. Ten malutki sensor w środku, nie powiem wam rozmiaru, bo się pomylę. I daje radę, daje radę, powiem wam. Tak samo jak w dronach montują chyba podobny sensor, chyba w moim dronie w Mavicu Zoomie chyba jest identyczny, ale nie jestem pewien. Dobra, padła mi bateria. <laughs> Bateria trzyma dosyć długo, powiem wam. Ładowałem go tylko raz, nagrałem ponad godzinę filmu i często go włączałem, wyłączałem. Ten gimbal też niestety musi brać trochę energii, więc dał radę, dał radę. Nie jestem dokładnie pewien, ile trzyma, ale to też, wiecie, malutkie urządzenie, mała karta pamięci, no to też nie możemy się spodziewać cudów, że nie wiadomo, jak długo będzie trzymać. I tutaj jest najlepsza zaleta D J I Osmo Pocketa. Dzięki temu, że możemy sterować nim z telefonu, możemy sobie zrobić active tracking na siebie i wtedy nie potrzebujemy dodatkowej osoby, żeby na przykład przejść tutaj, zrobić inny kadr i po prostu na przykład podnieść coś innego albo pokazać coś, że na przykład tutaj jest doniczka, nie? Czy coś w tym stylu. I no, jest to naprawdę niesamowicie przydatne ze względu na to, że ja też jestem praktycznie cały czas y, sam tutaj, ze całym moim sprzętem i taka osoba by mi się przydała, która by cały czas kadrowała mnie razem z moimi rzeczami i <laughs> jak niestety widać, y, stracił mnie Tutaj teraz jestem z powrotem. Na to trzeba brać y, małe poprawki. Trzeba po prostu patrzeć, co się dzieje i wtedy może będzie to działać. Ale niestety ze Smooth cztery, z takimi gimbalami, gdzie operujemy naszym telefonem, takiego triku już nie zrobimy z prostej przyczyny. Z przyczyny takiej, że telefon jest tutaj i nie mamy jak wybrać nas samych, tak? Możemy zrobić active tracking i nie wiem, pomodlić się, że się uda złapać nas jako osobę, która tam podejdzie za chwilę, nie? Co się normalnie w życiu nie zdarza. Ta jakość obrazu, którą zobaczycie z tej malutkiej kamerki, z jednej strony będziecie zachwyceni, jak takie małe urządzenie może nagrać tak ładny obraz, a z drugiej strony będziecie myśleli, że kurczę, mogłoby być lepiej, nie? Szczególnie, że jeżeli jesteście posiadaczem jakiejś lustrzanki lub jakiegoś bezlusterkowca, który nagrywa w dużo lepszej jakości, bo ma dużo większy sensor, no to wtedy będziecie rozczarowani. Niestety to nie jest to samo. Tamten sensor jest tak mały w porównaniu na przykład do tego aparatu, że no gdzieś ta jakość musi uciec, prawda? Mamy też możliwość nagrywania w yy, zwolnionym tempie sto dwadzieścia F P S ów. Możliwe, że jest jeszcze wolniej, ale ja już nie schodzę poniżej tysiąc osiemdziesiąt p, niestety. Jakość jeszcze musi jakoś wyglądać, bo jeżeli będziemy schodzić jeszcze niżej do siedemset dwadzieścia p, no to niestety te piksele już są tak rozmazane, że nie wygląda to najlepiej. Odradzam używania takich niskich rozdzielczości. Także na pewno musicie się zastanowić, do czego wam to posłuży. Jeżeli nie macie żadnej kamery i żadnego gimbala, nie macie na przykład, nie macie na przykład takiego urządzenia do telefonu, które będzie wam trzymać telefon i będziecie mogli nagrywać swoim telefonem, albo nie macie takiego gimbala do lustrzanki, gdzie będzie wam trzymać waszą lustrzankę lub waszego bezlusterkowca, no to niestety musicie sobie coś kupić. A ze względu na to, że tutaj macie wszystko w jednym, to po co przepłacać, po co kupować jakiś sprzęt, kolejny telefon, kupowanie dodatkowych gimbali, skoro tutaj macie bardzo fajny autofokus, tracking, wszystko w jednym, nagrywanie w cztery K i to się wszystko mieści do kieszeni. I możecie to jeszcze podłączyć do telefonu i używać yy, razem z telefonem. Wydaje mi się, że jeżeli chcecie nagrywać właśnie yy, takie średnio profesjonalne filmy i macie niski budżet, ale nie chcecie kupować wszystkiego dookoła, to to jest bardzo dobry wybór. Wydaje mi się, że mógłbym go polecić i jeżeli nie miałbym tej lustrzanki, nie miałbym tego telefonu i tego gimbala, to kupiłbym sobie po prostu D J I Osmo Pocketa i by mi to totalnie wystarczyło, a jeżeli bym zaczął zarabiać na moich filmach na przykład jakieś lepsze pieniądze, to może bym sobie po prostu kupił coraz lepszy sprzęt, a tego bym używał bardziej na wakacjach lub takich bardzo, bardzo e, zatłumionych miejscach, gdzie po prostu chodzenie z tym wielkim żurawiem i z telefonem po prostu wygląda totalnie dziwnie, z tymi pokrętłami, z tym wszystkim, prawda? Więc tutaj po prostu wyciągniemy sobie z kieszeni, ponagrywamy i będzie elegancko. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że Wam się przydał. Ja już tu odkładam, żebyście się nie mylili, że ja tu pokazuję coś innego. Miałem też wspomnieć o konkurencji.
Jest jeden jakiś chiński, prawdopodobnie. Są dwa, w zasadzie dwa chińskie. Na pewno jest Xiaomi Fimi Palm. To jest bardzo podobne do tego, tylko że ma troszeczkę większy ekran i ma szerokokątny obiektyw. Więc tym się chyba tylko różni. Ma, ma może troszeczkę inne menu, inne troszeczkę e, właściwości, jeżeli chodzi o jakość tych nagrań. E, cena jest chyba troszeczkę niższa, chyba o, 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 o czterysta złotych z tego co pamiętam, ale sprawdźcie sobie dokładnie. Jednak wydaje mi się, że kupowanie takiego czegoś z szerokokątnym obiektywem jest bez sensu, skoro możecie kupić sobie GoPro albo Osmo Action. To są kamerki sportowe, które właśnie do tego służą, które mają szerokokątny obiektyw i mogą zobaczyć dużo więcej niż to. A ten obiektyw, który ma e, około dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem milimetrów e, tego obiektywu, to wtedy te nagrania wyglądają normalnie, wyglądają e, profesjonalnie i nie musicie kombinować z szerokokątnym obiektywem i też macie ten efekt takiego e, filmowego looku, takiego wyglądu. Więc, a drugi, drugi jeszcze jest dużo większy klon D J I Osmo Pocketa, tylko że to jest dużo większe, to jest naprawdę dużo większe, widziałem zdjęcia, on się nazywał Revolut, nie, nie Revolut, re, re, coś tam na R jeden, nie pamiętam. To jest nieważne, lepiej o nim nie wspominać, bo z tego co widziałem, to nie jest to sprzęt totalny, totalnie warty uwagi. Minusem też D J I <laughs> są te durne akcesoria, które wszystkie trzeba dokupić, ale myślę, że też właściciele drukarek trzy D na pewno będą tutaj ingerować w to, co można tutaj jeszcze zamontować. Dobrze, to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem, że Wam się przydał ten film, że będziecie wiedzieć, czy chcecie kupić ten sprzęt, czy go nie chcecie kupić, czy warto go kupić, czy nie. I troszeczkę Was przybliżyłem do Waszego zakupu lub też nie. Jeżeli Wam się podobał, oczywiście zostawcie komentarz, ocencie go i możecie zasubskrybować kanał, to jest oczywiście za darmo i zobaczycie więcej może podobnych filmów lub takich samych. Zobaczymy. Dobra, dzięki. Ja się żegnam. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam i hej.